Zaczynałam swój cedr słoneczny, właściwie pisanie poematów cedrowych w 2017 roku. To właściwie zaczynając od poematu Khalila Gibrana o jedzeniu i piciu. Ale to była inspiracja przekładem dokonanym przez Jurkiewicz. Natomiast dzisiaj przeczytam fragment poematu Khalila Gibrana w przekładzie Brylla. I natomiast jeśli chodzi o moje własne inspiracje, które pojawiają się w cytatach w Cedrze Słonecznym tomu pierwszego, jak i drugiego, to są inspiracje przekładami Bogusławy Jurkiewicz, a nie Ernesta Brylla. Ale teraz czytam z Brylla fragment. To jest o przyjemności z Khalil Gibran, o przyjemności z dzieła Prorok. Nieraz w sercach waszych takie macie pytanie. Jak w przyjemności odróżnić dobre od złego? Pójdźcie więc do ogrodu albo na pola. Zobaczcie, jaką przyjemnością dla pszczoły jest zbieranie miodnego pyłku z kwiatów. Ale i dla kwiatów rozkoszne jest oddawanie pszczole pyłku miodnego. Kwiat bowiem jest dla pszczoły źródłem życia, a pszczoła dla kwiatu miłości posłańcem. Tak więc i dla kwiatu, i dla pszczoły zarówno potrzebą, jak i rozkoszą jest dawanie i otrzymywanie. O ludu miasta Orfales, poznaj przyjemność niczym kwiat i pszczoła. Dzieło Henryka Burzca, Kwiat cywilizacji. A ja jeszcze pamiętam dzieła Burzca w holu Kina Sława. Głównie rzeźby w drewnie. Wtedy, gdy moje własne wiersze, inspirowane głównie poezją Tadeusza Różewicza, były prezentowane w Międzyrzeckiej Galerii S, a także holu Kina Sława. Dziękuję, Agnieszka Syska.